O Boże! Adam! Zejdź stamtąd!
Zostaw mnie! Odejdź! Już nie chcę dłużej żyć!
Nie mów tak! Możesz być szczęśliwy! Jak nie ze mną, to z kimś innym! Nie słuchaj swojej matki! Homoseksualizm to żaden grzech!
Nie jestem gejem!
Dobrze wierzę ci, Adam, tylko zejdź! Kocham cię!
Ja cię też kocham!
Adam, to zejdź! Z każdej sytuacji jest jakieś wyjście!
Nie stej!
Mylisz się, pomogę ci! Błagam, ja nie chcę żyć bez ciebie! Błagam cię, nie zostawiaj mnie!
Nie płacz! Nie płacz!
Proszę cię, zejdź! Jak nie zejdziesz, to będę błagać do końca życia! Zejdź! Adam! Adam!